Cześć wszystkim. Dzisiaj opowiem troszeczkę o wchodzeniu na rynki zagraniczne i o aspektach SEO z tym związanych. W ramach krótkiego przedstawienia nazywam się Wojtek Haremza, jestem Head of SEO w Grupa ICEA. No i tak jak powiedziałem wcześniej, powiemy sobie dzisiaj troszeczkę o rynkach zagranicznych. My głównie mamy do czynienia z e-commerce'ami i tutaj troszeczkę inaczej musimy podchodzić do tematu niż do usług na rynkach zagranicznych. Jest to związane gdzieś tam z bezpieczeństwem związanym z zakupami, które to bezpieczeństwo gdzieś użytkownicy bardzo sobie cenią. Ten stopień zaufania i weryfikacji jest różny na różnych rynkach, no ale o tym powiemy sobie jeszcze troszkę w prezentacji. Ja bym chciał też tutaj zaznaczyć od razu, że to, o czym będę mówił, to nie jest pełen zestaw czy checklista elementów, które należy zrobić, żeby osiągnąć sukces pod kątem pozycjonowania na rynkach zagranicznych, ale jest to gdzieś taki must have, który trzeba sobie przemyśleć na samym początku, zanim w ogóle wejdziemy na te rynki, no żeby nie zrobić sobie już krzywdy na samym początku, tak żeby na samym początku inwestycja gdzieś nie okazała się inwestycją nietrafioną. Dlatego przejdziemy sobie wszystkie elementów, które każdy właściwie przedsiębiorca, który wychodzi z e-commerce'em na zagranicę i na wyszukiwarki w innych językach, no powinien na nie zwrócić uwagę, żeby gdzieś ten element pozycjonowania przeprowadzić jak najlepiej od samego początku. Przede wszystkim no, musimy sobie ustalić strukturę wersji językowych w sklepie. Dlaczego jest to takie ważne? No, musimy tutaj wziąć pod uwagę kilka bardzo istotnych elementów. Przede wszystkim możemy mieć do czynienia z bardzo różnymi sytuacjami początkowymi. Wiadomo, najlepszą opcją i taką perfekcyjną sytuacją jest taka, w której jest przedsiębiorca, który od razu stwierdza, ok, jeszcze nie mam biznesu, ale zaczynam z nim działać i od razu zakłada, że będzie, powiedzmy, funkcjonował na rynku niemieckim, angielskim, przeznaczony na Wielką Brytanię, powiedzmy na francuskim i hiszpańskim i w najbliższych latach będzie robił ekspansję na jakieś kolejne rynki, które już ma wyznaczone na samym początku. Taka sytuacja jest najfajniejsza, no bo możemy od razu dobrać brand pod takie działania, no bo musimy tutaj pamiętać, że jeżeli mamy na przykład polski brand, niech to na przykład będą dobre i tanie meble, tak, czy coś w tym stylu, no to wychodząc na rynek niemiecki z takim brandem bądź angielski, no nie możemy liczyć na sukces, no bo użytkownik docelowy nawet nie zrozumie, co jest w tej naszej domenie, no tym samym jego zaufanie do sklepu będzie bardzo niskie. Bo tak jak sobie wspominaliśmy, no to zaufanie jest bardzo istotne. Jakby największą blokadą w kwestiach e-commerce'owych i korzystania z e-commerce'ów, no jest brak zaufania do sklepu i takie poczucie braku bezpieczeństwa przez użytkowników. No i tym bardziej, jeżeli mamy użytkownika, dajmy na to z Hiszpanii, no i on będzie miał pełną świadomość, że kupuje coś w sklepie w Polsce, no to już ma obawy, jak to będzie ze zwrotami, jak to będzie z kwestiami prawnymi, czy reklamacje się rozpatruje tak samo jak u nich i tak dalej. No wolimy kupować rzeczy z podmiotów z rodzimego rynku, bo wtedy mamy gdzieś takie poczucie bezpieczeństwa, że to jest nasz podmiot, mamy większy wpływ gdzieś tam na potem wyciąganie konsekwencji wobec nieuczciwych sprzedawców i tak dalej, czy dokonywanie zwrotów, reklamacji i tym podobnych elementów. Więc na pewno musimy sobie zwrócić uwagę na samym początku już na ten branding. Jeżeli mamy branding polski, no to musimy niestety na rynki zagraniczne no, utworzyć branding tożsamy, no, gdzieś z naszym sklepem, czy po prostu przetłumaczyć to na język angielski, czy stworzyć jakiś zupełnie inny brand. Także no to na pewno musimy wziąć pod uwagę. I tak mówię, że jesteśmy na początku drogi, problem jest rozwiązany, bo od razu robimy ten brand gdzieś tam neutralny. No w sytuacji, kiedy mamy biznes już na rynku polskim, ekspandujemy go dalej, no to musimy pomyśleć o tym brandingu. Poza tym musimy wybrać sobie odpowiedni system CMS. To jest chyba najważniejsza rzecz, jaka powinna przyjść do głowy. Dlaczego? No przede wszystkim musimy sprawdzić, czy nasz CMS, czy ten, z którego chcemy korzystać, czy ten, z którego korzystamy aktualnie, ma w ogóle możliwość tworzenia wersji językowych tego sklepu. No jeśli nie ma takiej możliwości, no to od razu wiemy, no, że daleko z tym po prostu nie zajdziemy. Nawet jeżeli już CMS ma możliwości tworzenia wersji językowych, no to musimy sprawdzić, jak to tak naprawdę wygląda wewnątrz tego sklepu, czy możemy tam zaimplementować inne formy płatności. No bo musimy pamiętać, że na przykład jeżeli w Polsce bardzo popularne ostatnimi czasy są zakupy przez Blik, sam też z nich korzystam, jest to świetna sprawa, szybki zakup, no to na przykład na terenie Niemiec czy Anglii taka forma płatności jest w ogóle nieznana, no i nawet nie ma takiej usługi na rynku. Podobnie będzie z systemami związanymi z opiniami. Tak, jeśli w Polsce na przykład istotnym elementem jest znaczek rzetelnej firmy, tak, gdzie wielu konsumentów zwraca na to uwagę, no to w takiej sytuacji tak samo Niemiec, Francuz, Hiszpan czy Brytyjczyk w ogóle się tym nie zainteresuje, nie obchodzi go w ogóle taka certyfikacja. Inne rynki będą na przykład korzystały z Trusted Shopsa czy innych jeszcze odpowiedników. No tutaj musimy zawsze zrobić research i sprawdzić, czy ten nasz CMS ma możliwość przypięcia w ogóle takich form płatności, opinii i dostawców. No to jest podstawowy element, na który trzeba zwrócić uwagę. Kolejna rzecz, no to jest właśnie stwierdzenie, czy w ogóle chcemy sprzedać cały asortyment na każdym możliwym rynku. No musimy zwrócić uwagę, że jeżeli na przykład nie będziemy mieli możliwości personalizacji strony głównej pod różne rynki, no to pojawi nam się spory problem. Dlaczego? No wyobraźmy sobie sytuację, gdzie mamy, dajmy na to, niech to będzie październik, no i działamy na rynku hiszpańskim i norweskim. Tak? No w Hiszpanii pewnie będziemy chcieli promować wtedy sukienki, a w Norwegii no te sukienki raczej nie sprzedadzą, raczej będziemy tam promowali jakieś futra zimowe, tak, i kożuchy. Także na to na pewno musimy zwrócić uwagę, czy jest możliwość personalizowania gdzieś tych sklepów pod konkretne rynki. Bez tego oczywiście da się podziałać, no ale tak jak mówię, te działania już na samym początku nie będą tak efektywne, no i mogą zniechęcić część użytkowników w ogóle do naszego sklepu.
Ok, to jest gdzieś taki podstawowy element. Na pewno będzie trzeba skupić się jeszcze mocno na kontencie, mierzeniu swoich sił na zamiary w ogóle, ale o tym jeszcze więcej dopowiem troszeczkę później. Ważnym elementem, na który na pewno musimy sobie zwrócić uwagę jako kolejną rzecz, który jest związany właśnie też ze strukturą językową, to jest dobór odpowiednich domen i odpowiedniego podziału tych sekcji językowych. No do wyboru, tak jak widzimy, mamy właściwie trzy rozwiązania najpopularniejsze. No to może być kwestia katalogu, czyli powiedzmy mamy domena.pl/en/es i tak dalej. No czyli gdzieś po slash robimy w katalogu sobie konkretną wersję językową. Możemy to też zrobić na przykład w subdomenie, czyli en.domena.pl bądź jakakolwiek inne rozszerzenie na końcówce. No i mamy taką najbardziej optymalną wersję, za którą ja zawsze jestem, ona przynosi najfajniejsze efekty. No to jest kwestia domeny CCTLD, no czyli domeny krajowej najwyższego rzędu, czyli na przykład na rynek polski to będzie właśnie .pl, na rynek brytyjski to będzie co.uk, na rynek niemiecki DE i tak dalej, i tak dalej. To jest najlepsze rozwiązanie. Dlaczego tak jest? No zwróćmy uwagę na pierwszy przykład, czyli robimy to w katalogu. W przypadku, jeżeli mamy polski branding, jest to powiedzmy domena.pl/en, no taki użytkownik od razu w Wielkiej Brytanii wie, że no jest to sklep polski, tak? Już sama domena pokazuje, że jest to język polski, on już może tracić troszeczkę zaufanie, może być niepewny. Nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o to, że Brytyjczyk nie chce kupić czegoś od Polaka, bo uważa, że coś tam będzie nie tak, ale chodzi o tą kwestię właśnie zwrotów, kwestii prawnych i tak dalej. Każdy woli kupować od podmiotów ze swojego rynku. Także to rozwiązanie jest słabe, ewentualnie można by je rozważyć w kontekście, jeśli mamy domenę taką ogólnoświatową typu com na przykład. Tak, czyli mamy domena.com, no i tam po slashu sobie robimy już konkretne wersje językowe, czy to będzie polski, niemiecki, hiszpański, czy jakikolwiek, ale mamy też pewne zagrożenie. W sytuacji, jeżeli na przykład z jakichś powodów, czy to złamania lokalnego prawa, czy kwestii depozycjonowania, czy jakichkolwiek innych, na przykład wersja hiszpańska zostanie w Google zbanowana, to automatycznie zbanowane zostaną wszystkie pozostałe wersje językowe. Zbanowana zostanie cała domena, także automatycznie stracimy widoczność na całym świecie. Więc to trzeba wziąć tutaj mocno pod uwagę. Są inne metody budowania od razu, gdzieś korzystania z autorytetu z innych rynków dla domen krajowych najwyższego rzędu, za chwileczkę o tym też powiemy. No mamy też rozwiązanie związane z subdomeną, czyli to powiedzmy n.domena.pl czy com. No tutaj jest podobnie, subdomena jest niby traktowana zupełnie jako osobny podmiot, niż domena główna, no ale rzeczywistość pokazuje, że niekoniecznie tak musi być. No poza tym tutaj też nie jesteśmy w stanie za pomocą tego ukryć gdzieś pochodzenia pierwotnego sklepu, jeśli domeną główną jest domena krajowa najwyższego rzędu, na przykład z Polski, z Niemiec, no to od razu użytkownik będzie wiedział, że jest to sklep z innego rynku. No i w ogóle takim te pierwsze dwa przypadki odpadają głównie też z tego powodu, my przynajmniej ich nie zalecamy, dlatego że mimo wszystko widzimy dużą korelację na gdzieś w dużej grupie klientów i danych, których obsługujemy na tych rynkach, że po prostu domeny krajowe najwyższego rzędu najlepiej pozycjonują się właśnie w wyszukiwarkach też z domeną krajową, czyli jeżeli mamy google.de, to tam mimo wszystko zawsze te domeny, które są krajowe, czyli .de, mają troszeczkę lepszego boosta niż domeny z innych krajów, o ile w ogóle się pojawiają. Także o tym należy pamiętać, my zdecydowanie zalecamy te domeny krajowe najwyższego rzędu. A jak przekazać gdzieś moc i autorytet, żeby wskazać Google'owi, że te różne domeny krajowe najwyższego rzędu to jest tak naprawdę jeden branding, jedna wspólna moc i siła tego brandu i zaufanie użytkowników. No, takim rozwiązaniem jest coś takiego jak atrybuty hreflang. To jest gdzieś chyba najpopularniejszy błąd, jaki my znajdujemy, audytując sklepy zagraniczne albo takie, które posiadają wersje językowe. Ten atrybut najczęściej jest źle zaimplementowany, a nawet jeżeli w ogóle jest zaimplementowany, to jest źle zaimplementowany. I z czego to wynika? No przede wszystkim, żeby przybliżyć, czym jest hreflang. Hreflang jest to taki atrybut w kodzie HTML, który powinniśmy umieścić w kodzie naszej strony w sekcji head i on po prostu wskazuje nam, jeśli mamy dwie wersje językowe, powiedzmy wersję polską i angielską, jest to powiedzmy kategoria z butami damskimi. Tak, no my za pomocą tego tagu możemy wskazać robotom Google, że ok, to jest polska wersja strony, bo jesteśmy na polskiej wersji, ale w kodzie oznaczamy, że jeżeli Google chciałoby znaleźć anglojęzyczny odpowiednik tej kategorii, to on znajduje się dokładnie pod tym adresem. I tą właśnie informację przekazujemy sobie w atrybucie hreflang. Jakie są najczęściej popełniane błędy z tym atrybutem? No przede wszystkim jest to kwestia samej implementacji, a taki atrybut hreflang musi być zaimplementowany na każdej podstronie. To nie może być tylko zrobione na stronie głównej, gdzie wskazujemy sobie, ok, to jest strona główna w wersji polskiej, to jest w angielskiej, ta w niemieckiej, tylko na każdej podstronie musi być zaimplementowany, czyli musimy wskazać, to jest produkt w wersji angielskiej, to jest produkt w wersji polskiej, to jest wpis blogowy i tak dalej, i tak dalej. Musi być po prostu na każdej możliwej podstronie, która ma różne wersje językowe oczywiście. Jeśli jakaś podstrona nie ma wersji językowych, no to oczywiście tego atrybutu umieszczać nie musimy, ale jeśli wersja językowa jest, to on musi być dodany na każdej z tych podstron. No i też bardzo ważna rzecz, że on musi działać w obu kierunkach. Bardzo często spotykamy się w sytuacji, kiedy na przykład na polskiej wersji językowej są podane te hreflangi do wersji angielskiej, ale już na wersji angielskiej nie ma odpowiedników do wersji polskiej.
No to jest już definitywny błąd, ponieważ robot Google przejdzie sobie do wersji angielskiej, ale już nie może znaleźć odpowiednika do wersji polskiej. Pojawia się tutaj takie niezrozumienie ze strony robotów i algorytmu, no bo jak to jest, że polska wersja ma wersję angielską, a angielska wersja nie ma wersji polskiej, skoro no musi ją mieć, skoro wynika to w drugą stronę. Więc o tym musi pamiętać, że zawsze on musi działać w dwóch kierunkach, ten atrybut hreflang. Kolejnym elementem bardzo poważnym, kolejnym właściwie nie elementem, ale błędem, który pojawia się we wdrażaniu tych hreflangów, no to jest przede wszystkim kod językowy na dany rynek. Bardzo często pojawia się sytuacja, gdzie mówiliśmy sobie o tym, że coś ma odpowiednik wersji angielskiej, no i ktoś, tak jak widzimy zresztą na przykładzie, ktoś sobie podaje informację, że ok, hreflang, podajmy ten kod językowy, no kod językowy na wersji angielskiej będzie EN, tak, no i ten EN, ta wersja EN jest dokładnie pod tym adresem URL. No tutaj pojawia się niestety duży problem, bo pewnie może nie każdy, pewnie każdy wie, ale nie każdy jest tego w pełni świadomy w życiu codziennym, że język angielski, no mimo że jest językiem globalnym, no posiada bardzo wiele różnych permutacji. Chociażby mamy język angielski brytyjski, język brytyjski, język angielski amerykański. Poza tym ten kod językowy jest elementem, który możemy fajnie sobie zagrać w tym jakby pozycjonowaniu międzynarodowym. Dlaczego? No, podstawowym założeniem wyszukiwarki Google jest to, żeby dostarczać swoim użytkownikom jak najbardziej dokładnych wyników dopasowanych pod ich oczekiwania. No to jest gdzieś podstawowe założenie całej wyszukiwarki. No i my możemy to zrobić, bo jeżeli na przykład weźmiemy sobie jako przykład, dajmy na to sytuację związaną z Hiszpanią, tak? Doskonale wiemy, znaczy może też nie doskonale, ale no dużo ludzi też nie zdaje sobie sprawy z takich drobnych niuansów, to należy zawsze sprawdzić, zrobić research, że sama Barcelona to jest tak naprawdę Katalonia. Jeżeli na przykład ktoś w samej Barcelonie mówi po hiszpańsku, a nie po katalońsku, no jest już troszeczkę oceniany z góry. Także jeżeli chcielibyśmy na przykład fajnie się podpasować pod użytkownika z Barcelony, no to fajnie zrobić taką wersję specjalnie dla niego językową, gdzie to będzie hiszpański, kataloński i wtedy taki użytkownik na pewno będzie czuł większe zaufanie, no bo zobaczy, kurczę, to jest moje słownictwo, utożsami się z tym elementem, poczuje się bezpiecznie, stwierdzi, ok, to jest jakaś lokalna firma z mojego dokładnie rynku, ja tam chętnie kupię. Także to trzeba wziąć pod uwagę. Tak samo trzeba wziąć pod uwagę na przykład wchodzenie na taki rynek, ciekawym rynkiem jest rynek szwajcarski, gdzie mamy też kilka języków, tak? Szwajcaria to jeden kraj, ale jest podzielony na kilka języków administracyjnych. Mamy język niemiecki, francuski i włoski, tak? Także tutaj musimy stworzyć kilka wersji językowych, żeby cały obszar Szwajcarii, która jest zresztą dość niedużym krajem, żeby go gdzieś całego załapać. Też takim ciekawym przykładem Który pamiętam, koleżanka kiedyś pozycjonowała dość taką ciekawą branżę, bo były to szyby do ciągników rolniczych. Wydaje się, że branża taka no, mało znacząca, ale faktycznie no, mimo wszystko tam jest no, duży na to popyt. Pewnie podejrzewam, te szyby często się psują w tych ciągnikach, jakieś tam pewnie uszkodzenia i tak dalej. No i nie pamiętam dokładnie modelu tego ciągnika, ale był to chyba jakiś Zetor, no i tam pozycjonowanie było właśnie szyba do ciągnika Zetor, jakiś tam model. No okazało się, że mimo że pozycje na to były duże, nie było z tego w ogóle konwersji. Dlaczego? No okazało się po konsultacjach z klientem, że tak naprawdę ten model ciągnika jest potocznie nazwany ciapkiem. Tak? I jeśli zrobiliśmy już frazę sobie szyby do ciapka, od razu konwersja bardzo mocno podskoczyła, no bo ludzie szukali tego po właśnie frazie ciapek, a nie Zetor z konkretnym modelem. Także to są takie właśnie te drobne elementy, smaczki, które mogą finalnie decydować o sukcesie naszego biznesu, o konwersji i o przychodzie sklepu internetowego. Kolejnym ważnym elementem, na który warto zwrócić już uwagę na samym początku gdzieś podbijania rynków zagranicznych, no to jest lokalizacja serwera i tak zwane PSI, czyli no PSI w skrócie mówiąc najbardziej ogólnie szybkość wczytywania tej strony, szybkość ładowania się zasobów na danej stronie. Musimy pamiętać, że jeżeli na przykład większość serwerów, no, gdzieś, które operują w Europie, są zlokalizowane w Niemczech, w Holandii, no w Polsce coraz więcej, między innymi serwerem Beyonda chociażby, który w Poznaniu ma swoją siedzibę, zresztą olbrzymią serwerownię. No większość tych zasobów jest właśnie umieszczona gdzieś w tych rejonach. No jeżeli na przykład będziemy kierowali sklep z takiego serwera do Wielkiej Brytanii, do Francji, Hiszpanii, to problemu raczej nie będzie. Ale jeżeli już będziemy chcieli go kierować do Australii, do Stanów Zjednoczonych, no to te szybkości wczytywania przez lokalizację serwera mogą już się znacznie obniżyć. My oczywiście mówimy tutaj o kwestiach milisekund, ale w kwestiach no, związanych z IT, przesyłem danych, no te milisekundy są bardzo, bardzo istotne. Także tutaj musimy zwrócić pod uwagę to, czy jesteśmy w stanie na przykład pozyskać serwer z konkretnego rynku, jeżeli jest naprawdę właśnie bardzo odległy. No i zawsze powinniśmy to PSI badać, żeby no, wczytywały się strony jak najszybciej. Jest to bardzo, bardzo istotne z punktu widzenia użytkownika. No a poza tym od 2021 roku, bodajże chyba od maja, nie jestem pewien, no ale Google powiedziało jawnie, no, że szybkość wczytywania strony będzie oficjalnym czynnikiem rankingowym w wyszukiwarce Google, no czyli na to tym bardziej będziemy musieli mocno zwracać uwagę, no i zdecydowanie warto na to zwracać uwagę. Kolejna rzecz związana z serwerem, no to jest samo sąsiedztwo na serwerze. Co rozumiem przez sąsiedztwo? Wiadomo, że serwer no to jest gdzieś tam fizyczna maszyna, fizyczny komputer, który stoi gdzieś na jakiejś hali, tak, i ma twardy dysk i na tym dysku są wrzucone różnego rodzaju informacje, no, które są wczytywane później przez protokół www, tak, gdzie no, cała ta nasza sieć internet funkcjonuje. No i teraz bardzo istotne jest to, że Google, nie tylko Google, wiele narzędzi potrafi zidentyfikować dokładny adres tego serwera, mówimy to o adresie internetowym, czyli IP chociażby. No jeżeli na przykład mamy postawiony na takim serwerze swój sklep, a dodatkowo na tym serwerze znajdują się jakieś rzeczy związane ze skamem, spamem, nielegalnymi treściami na dany kraj i tak dalej, no to Google może automatycznie podpiąć nas, mimo naszej woli i dobrych chęci, do całej tej właśnie grupy rzeczy niefajnych. No przez to automatycznie nasza pozycja i nasz start na danym rynku no będzie mocno ograniczony przez to właśnie, że to sąsiedztwo będzie niewłaściwe. Dlatego warto zwrócić na to uwagę, rozsądnie wybierać dostawców hostingowych, nie kierować się tylko i wyłącznie ceną, no ale przede wszystkim tym, żeby to była jakość, żebyśmy mieli pewność, że ten hostingodawca nie udziela również, nie prowadzi usług dla, zwłaszcza na naszym adresie IP, dla jakichś nielegalnych przedsięwzięć czy niezgodnych z lokalnym prawem i tak dalej, i tak dalej. Także to nie jest może gdzieś najważniejszy czynnik, ale warto go wziąć pod uwagę, bo nieraz spotkaliśmy się z sytuacją, że to właśnie blokowało gdzieś rozwój strony w wynikach wyszukiwania. Kolejny element, na który warto zwrócić uwagę, no to jest kwestia wersji mobilnej danych strukturalnych. Tutaj troszeczkę spiąłem to w jeden temat, bo nie jest to gdzieś mocno skomplikowane, ale wymaga researchu i odrobiny zastanowienia. Musimy pamiętać o tym, że różne rynki wiążą się z różnymi rodzajami zachowań użytkowników. Na przykład na jednym rynku bardzo popularne może być desktop, tak, czyli korzystanie ze stron internetowych sklepów na desktopach. No i bardzo fajnie, wtedy skupiamy się w bardzo dużej mierze, w głównej mierze na desktopie, jak to tam wygląda, jak konwertuje, jak wygląda UX i tak dalej. Ale jeżeli jakiś rynek na przykład charakteryzuje się 80% użytkowników na danym rynku korzysta z e-commerce'ów właśnie poprzez chociażby urządzenia mobilne, no to wtedy powinniśmy cały ten nasz wysiłek przerzucić bardziej w urządzenia mobilne, tak? Kwestia tego chociażby kwestia zrobienia UX-a pod tą wersję mobilną, kwestia może stworzenia wersji PWA strony, tak? Jest coraz bardziej popularne. To w Polsce może nie aż tak bardzo, no ale gdzieś rynki zagraniczne bardzo mocno gdzieś w to PWA idą. Możliwe, że nawet nie PWA, całą dedykowaną aplikację mobilną pod użytkownika. Jeśli gdzieś mówimy o rynkach azjatyckich, rynku chińskim, tam aplikacja, no to jest must have, tam każdy sklep ma swoją aplikację, każdy działa na aplikacjach, mało ludzi w ogóle wstukuje coś w internet bezpośrednio w pasek wyszukiwania czy w adres URL, tylko korzysta z aplikacji, jeśli ma jakiś ulubiony sklep, ściąga aplikację, już z niego korzysta. No, także to musimy na pewno wziąć pod uwagę, należy pod tym kątem zrobić zawsze research rynku, no i chodzi po prostu o to, żeby w odpowiednim kierunku pchać swoje fundusze reklamowe, żeby nie przepalać ich na rzeczy, które po prostu no, finalnie nie przełożą się w żaden sposób na generowanie przychodu czy ruchu w sklepie.
Powinniśmy też zrobić na pewno audyt poprawności wyświetlania danych, informacji w sklepie na wersjach mobilnych. No z czego to wynika? Wynika to chociażby ze struktury językowej. Wiadomo, że może nie dla każdego gdzieś tam jest to chleb powszedni, no ale copywriterzy czy redaktorzy na pewno zdają sobie sprawę, że łamanie tekstu jest jedną z najtrudniejszych rzeczy do wykonania, tak? Żeby dobrze wyglądał, żeby dobrze się czytał. W momencie, kiedy przetłumaczymy sobie z języka polskiego coś na przykład na angielski, no to ta treść będzie łamała się zupełnie inaczej, więc warto sprawdzić na tych wersjach mobilnych, czy to wszystko dobrze wygląda, dobrze się ładuje. No warto wspomnieć też chociażby o języku niemieckim. Ja na przykład bardzo lubię język niemiecki, chociaż nie umiem w nim się komunikować, ale cenię go bardzo za to, że jest bardzo precyzyjny. Tak? U nas na przykład słowo zamek to może być zamek na wzgórzu, zamek od spodni czy zamek w drzwiach. No w języku niemieckim każde z tych słów będzie dokładnie dookreślone. Tak? Nie będzie to jedno słowo zamek, tylko to będzie zamek właśnie do spodni, dajmy na to. Ale to jest bardzo fajna rzecz, ale z drugiej strony generuje bardzo długie słowa. Nie wiem, chyba jedne z najdłuższych chyba słów w języku niemieckim mają po 60-70 znaków, tak? No teraz wyobraźmy sobie sytuację, gdzie te 70 znaków nie mieści się nawet w szerokości wyświetlania na urządzeniu mobilnym, tak? Także część tego słowa będzie wychodziła poza obszar widoczny dla użytkownika, a to automatycznie sprawi, że Google to wykryje, tak? I stwierdzi, że strona jest niedostosowana do urządzeń mobilnych, no i tym samym będzie obniżało nasz ranking, no bo nie chce promować stron, które są niedostosowane do urządzeń mobilnych, zwłaszcza na rynku, które urządzeniem mobilnym stoją. Także to wydają się takie błahe elementy, ale one mogą w bardzo poważny sposób, gdzieś składając wszystkie czynniki rankingowe, spowodować to, że nie będziemy się dobrze rozwijali w wynikach wyszukiwania, nie będziemy tej widoczności mocno rozwijali. Także na to na pewno warto zwrócić uwagę, przeklikać wszystkie te podstrony, gdzie są teksty i zobaczyć, jak to po prostu wygląda na urządzeniu mobilnym i to nie tylko na jednym telefonie, tylko na różnych modelach, najlepiej na te, które są najpopularniejsze na danym rynku. No a wiedzę na ten temat możemy sobie pozyskać oczywiście zawsze z Google Analytics bądź innych takich rynkowych ogólnodostępnych badań. Co jeszcze powinniśmy zrobić, co jest istotne, no to jest sama weryfikacja danych strukturalnych, nie tylko na urządzeniach mobilnych, ale ogólnie. Czym są dane strukturalne? Tak w skrócie, no dane strukturalne to jest wszystko to, co widzicie w wynikach wyszukiwania bezpośrednio, czyli na przykład gwiazdki, oceny w wynikach wyszukiwania, informacje o tym, co jest dostępne w magazynie, jaka jest tego cena i tak dalej, i tak dalej, dostępne rozmiary i tym podobne elementy. Dlaczego warto to weryfikować? No pamiętajmy, że w sytuacji, kiedy wprowadzamy wersje językowe, musimy też wprowadzić różne waluty, którymi użytkownik może płacić. Tak? Jeżeli użytkownik uruchomi sobie stronę w języku angielskim, no to może też zmienić sobie ustawienia waluty, w której chce zapłacić. Może zapłacić w euro, w funtach, w dolarach. No już mamy trzy pierwsze możliwości, tak? Mamy jeszcze australijskie. No, pewnie moglibyśmy wymienić tego bardzo, bardzo dużo. No i teraz chodzi o to, żeby na każdym rynku, dla każdego z tych użytkowników te dane strukturalne w wyszukiwania wyświetliły się dobrze. No bo jeżeli my na przykład teraz się okaże, że jakiś Amerykanin przegląda wyniki wyszukiwania, jest zainteresowany naszym wynikiem wyszukiwania, ale widzi, że jest tam waluta typu złotówki, tak, albo jakieś inne waluty, jeny czy coś jeszcze innego, no to stwierdzi, kurczę, coś jest nie tak, nie? Od razu pojawi się w nim jakiś taki moment, o kurczę, coś mi tutaj nie gra, nie będę ryzykował, to jest obciążony już jakimś ryzykiem, że jest jakiś scam, podpucha czy cokolwiek innego. Więc na to zawsze warto zwrócić uwagę, jak weryfikować dane strukturalne. No przede wszystkim możemy je zobaczyć w samych wynikach wyszukiwania, ale wystarczy też wstukać w wyszukiwarkę Google, weryfikacja danych strukturalnych Google i automatycznie pojawi nam się narzędzie, gdzie podajemy adres URL i możemy sobie zobaczyć, w jaki sposób Google będzie widział te różne rodzaje walut. Także polecam sobie to sprawdzić, żeby nie było z tym problemu, możemy sobie zrobić krzywdę. No i ostatni z elementów, chyba najważniejszy, no to jest kwestia kontentu, planowania kontentu i mierzenia siły na zamiary tutaj. No przede wszystkim strategia kontentowa na rynki zagraniczne nie może być tożsama na każdy rynek zagraniczny. Z czego to wynika? No wynika to z tego, że przepalimy sobie budżet. Gdybyśmy chcieli robić taką standardową ekspansję, tak, powiedzmy z rynku polskiego na rynki zagraniczne, no to co? No nic prostszego, tak? Mamy już mnóstwo kontentu po polsku napisane, opisaliśmy najpopularniejsze marki, no bo tam powiedzmy jest Adidas, Nike, jakiś pewnie Tommy Hilfiger, trudno mi teraz sobie gdzieś tam, New Balance pewnie. Mamy najpopularniejsze marki i mówimy, kurczę, no tam też są na pewno popularne te marki, tłumaczymy te wszystkie treści, no i super, startujemy ze sklepem. No i tutaj pojawia się duży zgrzyt, bo wcale tak nie jest. No trzeba wykonać research rynkowy i zobaczyć, co z naszego asortymentu na konkretnym rynku będzie najbardziej popularne. Bo jeżeli weźmiemy sobie właśnie pod uwagę chociażby takie elementy jak buty, no to okaże się, że Niemcy wcale nie są najbardziej zainteresowani marką Adidas czy Nike, czy tam Hilfigerem, tylko markami mniej znanymi, ale bardziej prestiżowymi, tak? Także tutaj zainwestowanie pieniędzy w tłumaczenie tego kontentu będzie przepalone, bo moglibyśmy uzyskać znacznie lepszy efekt, tworząc nowe treści na nowe marki, które akurat w Polsce są zupełnie niepopularne. Także o tym musimy pamiętać, żeby najpierw zrobić research tego, co w ogóle powinniśmy opisywać, co jest popularne i dopiero zacząć to robić, nie kopiować nigdy strategii kontentowej, jakiejkolwiek strategii SEO 1 do 1 na różne rynki, no bo po prostu to się nie sprawdzi. Czy tłumaczenie w ogóle wystarczy, jeżeli chodzi już o sam content? No nie, to samo tłumaczenie nie wystarczy. Wynika to po prostu z tego, że żaden tłumacz nie jest w stanie zgrać wszystkich takich naleciałości językowych, miksów językowych. Każdy kraj ma jakieś swoje anegdotki, półsłówka, które gdzieś jak się pojawią, to każdy od razu rozumie, o co chodzi. Czyli tworzymy sobie treść, tłumaczymy treść powiedzmy na język angielski, czy niemiecki, czy jakikolwiek inny. No i wtedy wchodzi native speaker z danego rynku, czyta to i poprawia. Jego zadaniem będzie sprawienie, żeby ten tekst się dobrze czytał, żeby był chwytliwy, Żeby użytkownik, który go czyta, czuł, że został napisany przez przedsiębiorcę z danego rynku. Tutaj znowu mamy ten element ukrycia swojej tożsamości pierwotnej, tak żeby użytkownik cały czas uważał, że ma do czynienia z podmiotem z jego rynku, żeby czuł to bezpieczeństwo transakcji. No i kolejny element to są problemy, z jakimi trzeba się zmierzyć i tutaj największym problemem, na który my początkowo trafialiśmy, to z własnego doświadczenia, no to była kwestia właśnie tłumaczenia i roli native speakera. Tutaj musimy zrobić naprawdę, znaleźć dobry zespół, który będzie umiał się ze sobą porozumieć. Wynika to po prostu z tego, że na przykład my zlecamy sobie, no dajmy na to w języku, dajmy na to angielskim, zlecenie, że chcemy tekst o garnkach, tak, jakichś o garnkach z teflonem, czy czymkolwiek tam innym, czy jakichś garnkach kamiennych. No i dajemy to, dostajemy ten tekst, dajemy do biura tłumaczeń, powiedzmy, na język niemiecki. No ten tłumacz to tłumaczy, oczywiście na język niemiecki. Native speaker sprawdza, stwierdza świetny tekst, nie mam żadnych zastrzeżeń, fajnie się go czytało, trochę tam zrobiłem poprawek. Stawiamy to na stronę, a okazuje się, że ten tekst po niemiecku wcale nie jest o garnkach, tylko powiedzmy o patelniach. No jeżeli my nie znamy języka niemieckiego i nie jesteśmy w stanie zweryfikować translacji w żaden sposób, no to pojawia się problem, no, bardzo duży problem. Musimy tak zrobić ten proces, żeby na każdym etapie tłumaczenia treści i przerzucania ich na inne rynki była tam osoba, która zna obydwa języki, i ten, z którego tłumaczymy, i ten, który tłumaczymy, tak żeby była to osoba zaufana, żebyśmy faktycznie mogli zweryfikować. Jeżeli teksty są prostym językiem napisane, zawsze możemy użyć translatora Google, chociażby tylko po to, żeby oczywiście zobaczyć, czy faktycznie sens jest zachowany i jest tam napisane to, czego my byśmy oczekiwali, nie wdarł się tam żaden jakiś błąd w zleceniu i tak dalej. No i przede wszystkim mi się wydaje, że takim finalnym podsumowaniem całego tego wchodzenia na rynki zagraniczne, no to jest na pewno temat mierzenia się na zamiary. Nie rzucajmy się od razu na wszystkie rynki, róbmy może to powoli, róbmy tą ekspansję, no bo wiadomo, im więcej rynków, tym więcej rzeczy do zrobienia, a to często się kończy po prostu niezrobieniem niczego od A do Z porządnie, a to finalnie nie przekłada się na satysfakcjonujące wyniki w wynikach wyszukiwania.